Cześć, dzień dobry internecie, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i jak zawsze bardzo cieszę się, że tutaj wpadliście. Wiecie, że ja mam taki styl czytania, to znaczy bardziej jest to pewna zasada, że nie czytam książek, których nie chcę czytać, chyba że są to moje lektury, więc w trakcie dzisiejszego reading vloga wydaje mi się, że może być trochę specyficznie, ale to tak tylko okazjonalnie, dlatego że w trakcie dzisiejszego filmu chciałabym razem z Wami przeczytać Frankensteina w wersji oryginalnej angielskiej i tak, jest to moja lektura, dlatego wspomniałam na początku, że sama nie wiem, jak to będzie z moją emocjonalnością, bo ja naprawdę chciałam zawsze poznać Frankensteina, bardzo chciałam to przeczytać. Co prawda po polsku. Zobaczymy tak naprawdę, jak będzie ulegać zmianie moje nastawienie do tej pozycji, dlatego że ona się wydaje cienka, ona się wydaje być bardzo niepozorna, ale przeczytałam już dwie pierwsze strony i wiem, że to będzie bardzo ciężka lektura ze względu na słownictwo, bo naprawdę no, będzie hardo, będzie ciężko. Powiedzmy, że już musiałam sięgać po tłumacza, pomimo że ja zwykle jak czytam książki po angielsku, to naprawdę bardzo rzadko sięgam po tłumacz, bo zwykle daje mi się wyczytać jakby sens danego zdania, e, powiedzmy z rzeczy dookoła i ja nawet nie muszę zawsze sprawdzać bezpośredniego słowa, tylko sens tak ogólnie rozumiem. Natomiast tutaj będzie ciężej. Autorka już na początku zaznaczyła, że to jest taka trochę próba snucia refleksji na temat człowieczeństwa. Naprawdę no w tamtym momencie trochę mnie zatkało. Zobaczymy, jak uda mi się zrozumieć tą próbę poznania natury człowieka po angielsku. Trochę się boję, tak szczerze. Natomiast co do drugiej książki, którą będę czytać podczas tego reading vloga, właściwie ja nie jestem jeszcze pewna. Albo będzie to Harry Potter i Insygnia Śmierci, albo ewentualnie Narcyz i Złotousty Hessego. To jest znowu moja lektura, ale nie wiem, czy dwie ciężkie książki naraz to nie za dużo i czy właśnie nie chciałabym poprzeplatać tego trochę z po prostu ostatnią częścią Harry'ego, na którą jestem mocno najarana i naprawdę bardzo, bardzo, bardzo chciałabym ją przeczytać. I tak, jest dwudziestego piątego sierpnia, a mi zostały dwie lektury, natomiast dobre przynajmniej jest to, że nie trzy, dlatego że e, przeczytałam już Podróż Ludzi Księgi, to była moja lektura, tak samo na zajęcia z literatury, ponieważ wiadomo, Frankenstein jest na zajęcia z angielskiego i Hesse jest również na zajęcia z literatury, czyli na moje rozszerzenie z polskiego. Zobaczymy, jak się to wszystko ułoży. Natomiast chciałam Was najbardziej to wprowadzić <laughs> właśnie do tego Frankensteina. E, Ja teraz chcę sobie zrobić śniadanko, pewnie przy śniadanku trochę sobie poczytam. No i zobaczymy, jak tam moje wrażenia będą, czy one ulegną zmianie, czy nie, bo może tylko w tym wstępie było tak ciężko, a później będzie łatwiej. Cóż, zobaczymy.
Jestem już na szesnastej stronie Frankensteina, czyli no nie oszukujmy się, nie jest to wcale jakoś bardzo daleko, ale już widzę, że to będzie ciężka lektura dla mnie, ze względu na to, że już teraz, kiedy są jakieś bardziej rozbudowane zdania, bo naprawdę niektóre zdania są dłuższe, przez to, że zdarzają się zdania z bardzo skomplikowanym słownictwem, ja po prostu tłumacząc sobie to słownictwo czasami zapominam, co było na początku tego zdania i muszę po prostu to wszystko przerabiać jeszcze raz, więc rzeczywiście chyba z pół godziny siedziałam minimum nad tymi pierwszymi stronami, bo no nie jest to nic ani prostego, a nawet jak rozumiem już jakieś słowa, to czasami zdania po prostu są <laughs> bardzo zagmatwane, bo listy, przynajmniej chwilowo jest to powieść epistolarna, chyba później nie, nie zawsze będzie, one chwilowo są po prostu bardzo elokwentnie napisane i widać, że pisze to ktoś, kto po prostu używa raczej, no powiedzmy, takiego bardziej skomplikowanego języka niż jakiegoś prostego. Więc rzeczywiście to widać, ale jestem zaskoczona tym, że pomimo tego, jak mi się to czyta, w jaki sposób, to już ta historia mnie zaciekawiła. Naprawdę, już mnie zaciekawiła. Już pojawiły się pewne postacie, do, do których ja mam jakieś koncepcje i jakieś przypuszczenia, dlatego że ja wiem, jaką postacią jest Frankenstein, ale ja nie znam historii jego stworzenia, poznania, ja w ogóle tego nie znam. Więc tym bardziej wydaje mi się, że fajne właśnie będzie odkrywanie tego i już stopniowo mam nawet minimalną koncepcję, jakoś tak podejrzewam minimalnie, jak to się dalej może rozwinąć, dlatego że no tak jak już Wam wspominałam, nie oglądałam ani filmu, ani nie spotkałam się po prostu z tym wątkiem nigdy wcześniej. Mówię o oryginalnym wątku, no bo wiadomo, że Frankenstein trochę nam się wsysnął i wpłynął na naszą popkulturę. I w ogóle mam taką ładną zakładkę i bardzo się z tego powodu cieszę i teraz wracam już do lektury. Jestem już na czterdziestej stronie Frankensteina i naprawdę no nieporównywalnie więcej energii e, i tak naprawdę skupienia musiałam poświęcić, żeby przeczytać czterdzieści stron tej książki, bo e, czuję się, jakbym przeczytała znacznie, znacznie, znacznie więcej. E, natomiast później pomalowałam się, ogarnęłam jakieś rzeczy w moim pokoju i do tego już, żeby trochę się rozerwać i zrelaksować, e, przesłuchałam sobie części Harry'ego Pottera ostatniej, e, czyli Insygnię Śmierci. Jeśli chodzi o tą część, to przesłuchałam mniej więcej też trzydziestu stron, ale no nieporównywalnie łatwiej mi się to <laughs> przyswajało niż rzeczywiście jest z Frankensteinem. Ale Frankenstein naprawdę zaczyna mi się podobać. To znaczy chwilowo poznajemy historię życia pewnego człowieka, co do którego mam podejrzenia, że stworzył Frankensteina. Słuchajcie, odzywa się do Was Justyna z przyszłości podczas montowania tego reading vloga, dlatego że popełniłam gafę, popełniłam błąd, mianowicie Frankenstein to jest profesor, który stworzył tego słynnego stwora Ale ten stwór trochę nam wszedł do takich, powiedzmy, elementów filmowych i książkowych jako właśnie postać, która nazywa się Frankensteinem, ale Frankenstein to był ten profesor, a ten stwór w książce został nazywany jakiś, jakimś demonem, jakimś piekielnym czartem, czymś takim, ale on nie nazywał się Frankenstein. Natomiast ja wtedy tego nie wiedziałam. Ja byłam wtedy pewna, że po prostu ten stwór nazywa się Frankenstein, bo byłam pewna, że po prostu wziął sobie imię od tego profesora. No i tyle. Więc tak uzupełniam. Miłego oglądania. Ale tego jeszcze no, nie ma powiedzianego. Nie wiem, być może to jest fałszywy trop i się okaże, że ktoś zupełnie inny wpadł na ten pomysł, ale wydaje mi się to w miarę prawdopodobnym, więc zobaczymy. I rzeczywiście poznawanie jego życia jest trochę monotonne, ale z drugiej strony no, ważne jest, żeby jakby krok po kroku poznawać tą postać i żeby zrozumieć po prostu, dlaczego podjęła jakieś konkretne decyzje w swoim życiu, więc ja lubię takie historie, mimo wszystko, mimo, mimo tego. Natomiast teraz najprawdopodobniej idę nagrywać dla Was film na kanał i, i w ramach takiej krótkiej przerwy po prostu odetnę się chwilowo od tych dwóch historii, ale myślę, że później po prostu z uśmiechem na ustach do nich wrócę. Zaraz po nagraniu dla Was filmu poszłam sobie na rolki i słuchajcie, nie wiem jak to się stało, ale jestem aktualnie na trzysta pięćdziesiątej stronie Harry'ego Pottera, to znaczy w większości oczywiście go słuchałam, przede wszystkim jeżdżąc na rolkach, akurat się uwzięłam na takie jedno ćwiczenie i naprawdę powtarzałam je tysiące razy, więc po prostu robiąc to na słuchawkach leciał mi Potter, więc jestem zaskakująco daleko. Jest teraz chyba godzina dwudziesta trzecia, naprawdę ćwiczyłam praktycznie cały dzień, ale dzisiaj mam wrażenie, że zostawiam już Frankensteina, daję sobie chwilowy spokój. Ogólnie bardzo się wciągnęłam i fajne jest to, że jakby mówię, po raz kolejny e, chyba mam coś lżejszego jako zakąskę, jako taki dodatek do właśnie tej cięższej lektury, jaką jest Frankenstein. Odzywam się do Was praktycznie dwadzieścia cztery godziny później, dlatego że no działo się ogrom rzeczy nie około książkowych, dlatego nie odzywałam się do Was na vlogu. Natomiast pozytyw jest taki, że między innymi musiałam przejść praktycznie pół Warszawy, żeby dostać się do mojej mamy z miejsca, w którym chodzę na treningi, więc chodząc przesłuchałam sobie naprawdę masy, masy, masy Harry'ego Pottera i jestem już w ponad połowie, czyli na czterysta siedemdziesiątej stronie. Bardzo się z tego powodu cieszę. Naprawdę ta ostatnia część bardzo mi się podoba przez pewien realizm. Przynajmniej ja tutaj chwilowo widzę realizm, widzę takie wzloty i upadki. Ta książka jest... Ja, mia- ja byłam w takim fragmencie, kiedy ona była minimalnie nudnawa i monotonna, ale ona też pokazuje, że życie wybrańca i tej trójcy, jakim jest właśnie Harry, Ron i Hermiona, nie zawsze jest takie dynamiczne i oni czasami też trafiają na taki moment, taki punkt, trafiają po prostu na takie wydarzenia, kiedy nie mogą sobie z nimi poradzić, kiedy nie mogą wymyślić tego, co robić dalej, żeby uratować świat i kiedy nie mogą rzeczywiście znaleźć tej odpowiedniej ścieżki. I podobał mi się fakt, że oni w pewnym momencie zabłądzili, bo to się jednak rzadko zdarza w książkach młodzieżowych, żeby był taki moment, nawet dłuższy moment, kiedy po prostu e, świat się wali i kiedy nic nie idzie tak, jak powinno być.
A rzeczywiście był taki moment w Potterze i on mi się podobał, bo przez to ta historia nabrała po prostu pewnych bardziej realnych zarysów, bardziej realnych barw. Natomiast jeżeli chodzi o Frankensteina, tutaj też mam dobre wieści. Jestem na sześćdziesiątej ósmej stronie i ja wiem, że to nie brzmi jakoś bardzo, powiedzmy, imponująco, natomiast dla mnie to jest naprawdę dużo, dlatego że Frankenstein ma tak cholernie trudny język. Ja nawet sobie aż z ciekawości spojrzałam do polskiego wydania Frankensteina i ono również, słuchajcie, jest napisane trudnym językiem i niektórych słów ja nie rozumiem po polsku. Może bez przesady, może takich słów zdarzyło się, nie wiem, trzy cztery w ciągu tych e, kilkudziesięciu stron, ale jednak te słowa się zdarzyły, to o czymś świadczy. E, bardzo pięknym, barwnym językiem są opisane te historie, szczególnie listy. Listy to już w ogóle jest masakra, bo jest to powieść częściowo epistolarna, nie ma tam tego bardzo dużo, ale, ale rzeczywiście występują. I ogólnie bardzo mi się to podoba. Słuchałam jeszcze trochę Harry'ego Pottera dzisiaj wieczorem, dlatego że jestem właśnie w trakcie robienia zdjęć do jednej z moich charakteryzacji. Wiadomo, że ona nie jest na twarzy, bo widzicie mnie tutaj jakby w nienaruszonym, naturalnym stanie, natomiast jest ona na mojej nodze, dlatego że no akurat chciałam zrobić coś do horyzontu. Ja bardzo lubię Małeckiego i bardzo podobał mi się horyzont, dlatego pomyślałam sobie, że chciałabym zrobić właśnie taką ranę, która jest zrobiona oczywiście na podobieństwo tego czegoś, co jest tutaj na oku na okładce, natomiast mi się w ogóle cała ta grafika bardzo podoba i jestem zadowolona z tego, w jaki sposób przedstawiłam i jak mi wyszła sama charakteryzacja. To znaczy dla mnie w ogóle ten znak jest trochę metaforą tego, co się zdarzyło w całej książce, dlatego że ona ma dwóch głównych bohaterów, Zuzę i Mańka. Maniek właśnie wrócił z Afganistanu, jest byłym żołnierzem i mam wrażenie, że pewne rany właśnie, takie widoczne chociażby na poprzednim ujęciu, zostają w człowieku na zawsze. I to chciałam przedstawić tą charakteryzacją, ona nie jest może jakoś bardzo głęboka, ale właśnie chciałam gdzieś tam trochę w głębszy sposób pokazać to, co mi się wydaje być ważną częścią i ważnym elementem tej historii i historii, na jaką składa się po prostu nasz główny bohater. Jestem po prostu absolutnie zadziwiona tym, jak bardzo ta książka mi się podoba i jak bardzo niespodziewanie w ogóle wzbudza we mnie pewne emocje, ponieważ jestem właśnie w dokładnie połowie. To będzie spoiler, więc uwaga, ostrzegam. Jedną z rzeczy, która już na początku sprawiła, że no, poczułam takie przywiązanie do zamysłu autorki, był fakt, że koncepcja dania życia Frankensteinowi nie została ujawniona w książce. Dlatego, że jest to opowieść, którą my poznajemy z perspektywy dosłownie relacji profesora Frankensteina, który opowiada swoje losy, swoje życie i tłumaczy, że tak powiem, jak ta historia jakby z jego perspektywy wyglądała. I on właśnie powiedział naszemu głównemu bohaterowi, że on nie ujawni tej tajemnicy, bo jego zdaniem ona tylko i wyłącznie wzbudza w człowieku lęk. Naprawdę ogromnie mi się podoba ta koncepcja i jakoś tak, no wydaje mi się, że jest to po prostu idealnie wyważone i to jest taki Bardzo fajny smaczek w tej książce. Pojawiają się już refleksje o naturze ludzkiej, o szczęściu i o tym, co nas do tego szczęścia popycha. I są to refleksje z perspektywy często w ogóle samego Frankensteina i to jest strasznie ładne. I pomimo, że język jest hardkorowy, naprawdę jest hardkorowy, to muszę przyznać, że jestem zadziwiona i totalnie zauroczona tą książką chwilowo. Zobaczymy, jak to mi pójdzie dalej, natomiast przy okazji też zaczyna padać deszcz, pewnie to słyszycie, ale przy okazji też przesłuchałam sobie około godziny Harry'ego Pottera i jestem już w około dwóch trzecich. Właśnie zajmuję się zapisywaniem rzeczy do akcji charytatywnej, którą wspólnie stworzyliśmy. I słuchałam sobie Harry'ego Pottera i trafiłam na scenę, której spodziewałam się, że mnie bardzo zasmuci. I rzeczywiście tak było. Co prawda nie płakałam tak stricte, ale łzy mi napłynęły do oczu. Jest to oczywiście scena po wyjściu z domu Malfoyów. No i pożegnanie z jednym z bohaterów, których uwielbiałam. Absolutnie. Więc strasznie mi przykro teraz, natomiast wiem na pewno, że nie wspominałam Wam tak samo, jak wczoraj łaziłam po centrum Warszawy właśnie z audiobookiem Harry'ego i była scena wspomnień rodzinnych Harry'ego. I słuchajcie, ja się przy tej scenie popłakałam. <laughs> Popłakałam się idąc po centrum Warszawy, idąc, no, wydaje się w zupełnie normalny sposób i po prostu w pewnym momencie łzy mi napłynęły do oczu i, i przeżyłam bardzo tą scenę. Sama do końca nie umiem powiedzieć dlaczego. To znaczy, ta scena obiektywnie nie była jakoś świetnie napisana. Ona była przewidywalna, ale jakoś tak wycisnęła ze mnie mimo wszystko te kilka łez i czułam się trochę jak skończona idiotka, będąc w centrum Warszawy i płacząc po prostu, jak bóbr. Nawet jakiś człowiek się na mnie spojrzał i chyba chciał podejść, ale w końcu zrezygnował z tego. Ale rzeczywiście to jest ciekawe. To jest bardzo ciekawe, bo mi się zawsze wydawało, że Harry jest raczej taką książką, która ze mnie łez nie wyciśnie i do tej pory się mu to nie udało, teraz dopiero. Zawsze jednak, kiedy czytałam pierwszą, drugą, czy nawet jeszcze trzecią część, wydawało mi się, że to nie jest moje, że lubię Harry'ego, ale to nie są książki, które jakoś właśnie tak bardziej na tle emocjonalnym, na tle sentymentalnym do mnie trafiają. No i wydawało mi się po prostu, że, że to tylko i wyłącznie jest jakaś tam forma sympatii, która wcale nie oznacza, że ja te książki jakoś bardzo lubię. Natomiast już czytając Księcia Półkrwi, czytając ostatnie części, nawet już od Zakonu Feniksa to się zaczęło, to muszę Wam powiedzieć, że jestem pod wrażeniem tego, jak bardzo przejmuję się losami bohaterów, jak bardzo pomimo tego, że ja wiem w większości, co się stanie, jak bardzo jakby żyję nimi w danym momencie, w momencie czytania albo słuchania tego. Wydaje mi się, że to jest w pewnym stopniu niesamowite i to mi się bardzo podoba w tych książkach. No i rzeczywiście no, słucham dalej, wracam do adresowania dla Was listów. Tutaj mam masę zakładek.
O, proszę bardzo, są tak przepięknie zapakowane. Osobiście no, jestem strasznie szczęśliwa, że ta akcja się udała i teraz będę po prostu pewnie przez najbliższe kilka godzin siedzieć, adresować to. Myślę, że nawet więcej niż kilka godzin, ale no nie uda mi się tego robić stricte. Sobie to przełożę na e, różne interwały, powiedzmy, bo ostatnio siedziałam nad akcją, kiedy sprzedałyśmy chyba z Olgą sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt zakładek, było w poprzedniej. E, no to słuchajcie, siedziałam nad tym minimum osiem godzin i to jeszcze miałam jednego pomocnika, tym razem jestem z tym sama, więc no może być różnie, jeśli chodzi o to. Powiedzmy, że jest z tym dużo roboty, ale no wiadomo, też gesty Wasze są absolutnie przepiękne, więc wydaje mi się, że to jest tego warte. A ja teraz wracam już do słuchania Pottera i zajmowania się akcją. Tak, mówiłam, że jedna łza mi poleciała, ale się okazało, że to jeszcze nie była cała scena i teraz już no jest tego więcej. Zawsze. To jest mój jedyny komentarz. Zostało mi około osiemdziesięciu stron Pottera i powiem Wam szczerze, nie myślałam, że to mi się tak spodoba, ale nie jestem zaskoczona. I to jest ten moment, w którym mi coś przeszkadza. <laughs> Dlatego, że ja rozumiem, że trzeba tłumaczyć czytelnikowi, dlaczego historia układa się w taki sposób, w jaki się układa. Ale jestem w tej chwili w trakcie ostatniej sceny. Zostało mi naprawdę, wydaje mi się, ostatnie dwadzieścia stron. I e, Harry, rozmawiając z sami wiecie kim, e, musi mu oczywiście wszystko wytłumaczyć, żeby czytelnik zrozumiał, o co chodzi. I to jest takie gadanie, które mi się kojarzy trochę z, z taką rozmową, która zawsze ma miejsce w filmach dla dzieci, w filmach dla ośmiolatków, gdzie trzeba mieć pewność, że ten ośmiolatek zrozumie, co się dzieje i że ogarnie i załapie fabułę i w ogóle, bo no, on na przykład tam tłumaczy wątek z Severusem Snape'em zupełnie bez sensu. Po prostu, żeby chyba pokazać czytelnikowi, o co chodzi, żeby czytelnik mógł załapać bardziej niż dlatego, że to brzmi realnie, bo to nie brzmi realnie, robiąc takie rzeczy podczas jakichś pojedynków czy czegoś w ten deseń. Natomiast to jest pierwsza scena od początku książki, przy której mam zgrzyt. Chciałam powiedzieć, że każda poprzednia podobała mi się bardzo, podoba mi się bardzo realizm tej książki, podoba mi się to, że ona już nie jest taka czarno-biała, podoba mi się też to, że wcale nie jest o Hogwarcie stricte. To znaczy wiadomo, że jest tam trochę o historii Hogwartu, ale nie ma o Hogwarcie jako takiej rutynie szkolnej, I to jest fajne, pomimo że ja kocham Hogwart całym sercem, to nie uwierzyłabym, że w trakcie wojny i w trakcie jakichś takich strasznych rzeczy, które się działy, Harry mógłby normalnie i bezpiecznie chodzić po szkole. No nie mógłby. Więc doceniam tym bardziej poprzednie książki za klimat i za to wszystko, ale fajnie, że w tym tego nie było i że w tym jakby udało się doprowadzić część wątków do końca. A teraz już słucham dalej z zapartym tchem, bo naprawdę się wciągnęłam. Udało mi się skończyć Harry'ego Pottera, ale odzywam się do Was zaledwie po no chyba dwóch godzinach od ukończenia, dlatego że ciężko jest określić plątaninę myśli, które mam w głowie, ale na pewno naprawdę gigantyczna handra mnie naszła potem i masa takich emocji powiązanych trochę z nostalgią, myślę, ale też powiedzmy takich trochę negatywnych się pojawiła. To znaczy mi się bardzo podobało zakończenie tej serii, ale pierwszy raz w ogóle miałam takie odczucie, że ja wcale nie chcę kończyć tej historii, że ja chcę, żeby Harry mnie jeszcze czymś zdziwił, że ja bym chciała jeszcze, żeby ta historia mogła się ciągnąć w nieskończoność. A z drugiej strony wiem też o tym, że gdyby się ciągnęła w nieskończoność, to czułabym, że jest to taki odgrzewany kotlet, więc y, jestem zadowolona, ale z drugiej strony jest tam gdzieś we mnie takie poczucie, że ale jak to, ale to jest już koniec, bo pamiętajcie, że ja po raz pierwszy czytałam całego Harry'ego Pottera, bo kiedyś czytałam go tylko fragmentarycznie, więc jest to dla mnie no, całkiem specyficzne przeżycie i szczególnie teraz jestem zadowolona z tego, jak się wątki potoczyły, podoba mi się w ogóle to, ale też z drugiej strony mam jakiś taki niedosyt i takie poczucie rozczarowania, że to jest już wszystko, że właściwie właśnie skończyłam swoją przygodę z Potterem i nie podoba mi się wcale ta wizja. Natomiast dodatkowo właśnie godzinę później zaczęłam też czytać Frankensteina, jestem już na sto pięćdziesiątej siódmej stronie, idzie mi naprawdę świetnie i tutaj już, słuchajcie, zaczyna się perspektywa, która mnie niesamowicie interesuje. Poznaję bardziej podłoże psychologiczne i emocjonalne bohaterów, jeszcze bardziej, jeszcze głębiej i ja Wam mówiłam, że już na samym początku tak było, otóż nie, w porównaniu do tego, co jest teraz, nie było to takie dogłębne, mówiąc wprost, więc teraz to już jest takie rzeczywiście coraz bardziej deep. Bardzo podobają mi się wątki z nastawieniem ludzi i ludności co do Frankensteina i jakby w ogóle to wszystko jest takie przedstawione w taki sposób, że ja wiele razy odczuwam naprawdę gigantyczny żal do świata, że wygląda tak, jak wygląda i mam ochotę po prostu przytulić głównego bohatera i powiedzieć mu, że wszystko będzie dobrze, chociaż to oczywiście no, nie usprawiedliwia jego czynów, natomiast i tak mam ochotę to zrobić, bo jestem takim człowiekiem, który ma ochotę w ogóle przytulać ludzi, których świat krzywdzi i mówić im, że będzie w porządku. Zostało mi dwadzieścia stron Frankensteina i powiem Wam szczerze, teraz jest taki moment, w którym nie za bardzo mi się podoba, w jakim kierunku to wszystko zmierza i w jakim kierunku wydaje się, że ta fabuła kroczy, więc nie wiem za bardzo, jak to będzie z końcówką. Naprawdę liczyłam, że Frankenstein będzie moją następną miłością, ale chyba jednak końcówka i zakończenie będzie mniej optymistyczne i no, mniej takie Poetyckie i bliskie wrażliwości samego Frankensteina. Nie mam na myśli profesora, tylko tego stworzenia, które właśnie ten profesor skończył, bo ja naprawdę liczyłam, że jakoś tak uda się znaleźć w tym Frankensteinie człowieka. Natomiast chwilowo się na to nie zapowiada. Zobaczymy. W sumie jestem ciekawa. No, powiem tak. Powinnam w tej chwili ogarniać się na wyjście ze znajomymi, ale chyba najlepiej będzie świadczyć o tym, jak bardzo się wciągnęłam w tą książkę, fakt, że czytałam tak naprawdę do ostatniej chwili i naprawdę za pięć minut muszę już wychodzić, więc też muszę się streszczać. Ale jeżeli chodzi o Frankensteina ogólnie, mówiłam Wam, że to szło w dosyć nietypowym kierunku, ale przyznam się Wam szczerze, jest dobrze. To znaczy ta książka naprawdę mi się spodobała i jednak na końcu pewni bohaterowie okazali emocjonalność, której ja się spodziewałam i na którą ja liczyłam, więc jestem usatysfakcjonowana. Natomiast też chciałabym, żeby ta książka skończyła się inaczej. Chciałabym, żeby jednak trochę wcześniej niektórzy bohaterowie uświadomili sobie pewne rzeczy, bo nie wiem, strasznie mnie boli próżność ludzka w tej książce. Strasznie mnie boli te refleksje na temat natury ludzkiej, strasznie mnie boli fakt, jak często ludzie tutaj okazywali powierzchowność, nienawiść do tego stworzenia, które stworzył Frankenstein, tylko i wyłącznie przez ohydny wygląd. I to, to się działo po prostu już na samym początku, bo tak naprawdę przez całą długość tej książki oni byli dla niego okropni i, i ten, no, ten stwór tak naprawdę nigdy nie zaznał czegoś takiego jak miłość, nigdy nie zaznał czegoś innego niż cierpienie i strasznie mu tego współczuję. Natomiast też no, w moim idealistycznym sercu chciałabym, żeby wiele rzeczy potoczyło się inaczej i ja go nie usprawiedliwiam. Natomiast mimo wszystko to była historia cierpienia. To były trochę takie cierpienia młodego Wertera w, powiedzmy, umyśle, w, w takim ciele, powiedzmy, właśnie potwora, ale cierpienia młodego Wertera mi się nie podobały, natomiast Frankenstein jak najbardziej. To były bardziej zrozumiałe cierpienia i to były bardziej głębokie cierpienia jak dla mnie. Bardzo fajne były refleksje w ogóle o zdobywaniu wiedzy, o e, takim życiu, powiedzmy, naukowym. To wszystko jakoś tak ułożyło się w taki sposób, że naprawdę ta książka mi się podobała, ale mam poczucie co do niej takie, że żeby zdecydować, czy to jest moja miłość książkowa, chyba muszę jeszcze trochę poczekać. Wydaje mi się, że za miesiąc będę w stanie Wam powiedzieć, czy Frankenstein wyszedł z mojej głowy, czy wciąż tutaj siedzi, bo to nie jest książka, po której jednoznacznie jestem w stanie stwierdzić, że to jest mój ulubieniec.
My mamy iść już, czy nie?
Yy, wiesz co? Za pięć minut dosłownie.
Dobrze.
Okej?
A propos, mówiłam Wam, że się spieszyłam, bo e, naprawdę no, do ostatnich chwil czytałam Frankensteina. No ale w każdym razie e, rzeczywiście jestem mega zadowolona z tego, jak to się potoczyło. Muszę poczekać, muszę to przemyśleć, muszę to przetrawić i muszę zdecydować, e, na, na jakim poziomie w moim subiektywnym rankingu to będzie, ale na pewno jestem bardzo zadowolona i bardzo mi się ta książka podobała, ale czy podnosiłabym ją do rangi jakiejś mojej miłości? Nie, chociaż w połowie tej książki naprawdę się spodziewałam, że będzie to moja wielka miłość, bo bardzo mi się podobała w połowie. Miałam taki, taką wizję wątku, w jaki sposób chciałabym, żeby on się skończył i naprawdę gdyby to tak się skończyło, to mogłoby być tak cudowne. O, po prostu uwielbiam. Natomiast niestety niektórzy bohaterowie uświadomili sobie niektóre rzeczy trochę za późno i być może na tym też polega tragizm tej historii i być może to jest właśnie punkt dodany, natomiast dla mnie chyba nie. Ja wolę bardziej optymistyczne książki i pomimo, że no wiadomo, są to refleksje o naturze ludzkiej, o cierpieniu i być może właśnie to w tym jest najlepsze i pewnie będzie trochę czytelników, którzy właśnie tak stwierdzą, to jednak muszę przyznać, że jakby dla mnie nie za bardzo, ale język był strasznie trudny i to było, to było wyzwanie, tyle powiem. Natomiast ja już muszę lecieć. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, wpadania we wszystkie linki na dole, pisania komentarzy, bo ja bardzo lubię na nie odpisywać i no, cieszę się, kiedy jesteście aktywni po prostu. Natomiast ja już Wam życzę miłego dnia i do następnego. Pa!